Pijąc poranną kawkę, podjęliśmy spontaniczną decyzję.
Moje czekoladowe ciastko było bardzo dobre, 10 na 10.
Bardzo je lubię i używam do wszystkiego, do twarzy, do ciała, do włosów. Uwielbiam te olejki. Przebrałam się już w wygodny mój domowy zestaw. Dzisiejsze moje śniadanie na słodko, rogalik z kremem pistacjowym. Są piękne kwiaty i tutaj sobie wybrałam już ten bukiet. Living Proof są bardzo, bardzo dobre. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiejszego vloga zaczynam zupełnie inaczej, bo z parku przyszłyśmy właśnie z córką na jogging. No i wzięłyśmy oczywiście Lili na spacerek. Jest 8 rano. My tak około pół godziny biegamy, później podjedziemy sobie prosto po wodę, bo wodę dla Lili wzięłyśmy, ale wody dla siebie nie wzięłyśmy. My zaczęłyśmy w tym roku biegać w Dubaju, tak dosyć późno, ale w takich upałach dałyśmy radę, to damy radę też tutaj. Ja w tamtym roku zaczęłam biegać gdzieś w kwietniu i biegałam do późnej jesieni, gdzieś do listopada. Później przeniosłam się już na bieżnię, na siłownię, bo pogoda mi nie odpowiadała. Więc w tym roku zaczynamy dosyć późno, ale mamy jeszcze całe lato i całą jesień, także będziemy korzystać. Jestem już gotowa, zaraz wychodzę do miasta i dzisiaj do mojego outfitu, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda, chcę ubrać buty, które mi przyszły już jakiś czas temu, ale ich nie wyjmowałam z pudełka, jakoś ich tak nie potrzebowałam i zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. To są nowe sneakersy ze Steve'a Maddena, ale są zupełnie inne niż moje wszystkie. Tak wyglądają. Bardzo, bardzo mi się podobają. Oczywiście bardzo przypominają sneakersy Miu Miu. Może widzieliście też z takimi zielonymi sznurówkami. I tak wygląda mój dzisiejszy outfit. To jest taki skórzany komplet, kurtka i do tego są spodenki. I ten komplet jest z Zary. Pod spodem mam zwykły biały t-shirt. No i moje buty.
Tak wyglądają na nogach. Bardzo mi się to podoba, jak to razem wygląda. Do tego biorę torebkę, którą na pewno już znacie i tak to się w całości prezentuje. Przyszłam jeszcze kupić olejek, mój ulubiony to jest ten. Na lato zawsze biorę ten taki z glitterem, a tak w ciągu roku używam albo tego, albo najczęściej mam właśnie ten zwykły złoty. Bardzo, bardzo je lubię i używam do wszystkiego, do twarzy, do ciała, do włosów. Uwielbiam te olejki. Tutaj w Marks & Spencer są też bardzo dobre szampony, te Living Proof. Ja od czasu do czasu zamieniam właśnie te moje Monday na te szampony z tej linii i są rewelacyjne. Kupiłam sukienkę, a tutaj zobaczcie, zawsze w Marks & Spencer są piękne kwiaty i tutaj sobie wybrałam już ten bukiet. Przyszliśmy jeszcze do kawiarni Marks & Spencer na matchę. Obydwie mamy strawberry iced matcha, ale przyszłyśmy przede wszystkim na te ciastka. To są ciastka, które teraz są wszędzie na TikToku, na Instagramie i wszyscy je próbują i bardzo chwalą, szczególnie to czekoladowe, które sobie wzięła moja córka. Ja sobie wzięłam pistacjowe i zaraz spróbujemy, czy naprawdę są tak pyszne, jak wszędzie mówią. Próbuję ciastko. Tak wygląda w środku. Pistacjowe nadzienie. Zobaczymy. Bardzo dobre. To jest pistacjowo-cytrynowe, ale pyszne, naprawdę. Bardzo dobre. My zawsze chodzimy na takie nowości TikTokowe, instagramowe z polecenia mojej córki. Ona takie rzeczy odkrywa. A jak twoje ciastko?
Moje czekoladowe ciastko było bardzo dobre, 10 na 10. Spróbowałam też to pistacjowe ciastko, ale ono było takie, było ok, ale ja nie jestem fanem cytryny za bardzo, so, więc było takie o.
Ja lubię bardzo ciasta cytrynowe, więc mi przypadło do gustu bardzo. Wróciłam już do domu sama, córka została z koleżankami. Ja przyjechałam i zaraz będę sobie robić lunch, który sobie kupiłam w Marks & Spencer. Jak tam jestem, to kupuję takie dipy. To jest akurat dip z Wędzony łosoś i koperek i do tego świeża bagietka. Oni robią pyszne bagietki, w ogóle bardzo dobre pieczywo i wystarczy taka bagietka, ten dip i lunch gotowy. Pysznie i szybko. Jak jestem w Marks & Spencer, to też już pokazywałam, zawsze kupuję krem pistacjowy i do tego croissanty i rano do kawki nie ma nic lepszego jak właśnie taki croissant z pistacjowym kremem i kawka. Rewelacja. I kupiłam od razu obiad, bo nie mam jakiegoś pomysłu dzisiaj. Jak nie mam pomysłu, to też mam tam kilka sprawdzonych rzeczy. To jest wieprzowina z kością, już przyprawiona z pieprzem, cytryną, papryczkami i już w bułce tartej. Do tego miks sałat i dressing musztardowo-miodowy. Ostatnio uwielbiam. Ziemniaczki puree. Przepyszny obiad. Także mam lunch gotowy, obiad gotowy. No i oczywiście bardzo zadowolona jestem z sukienki, którą kupiłam. Pokazywałam Wam w przymierzalni. No ale najlepsze to są te kwiaty. Oni mają też przepiękne kwiaty. Zobaczcie, jakie duże są te głowy. Zaraz sobie włożę je do wazonu, zjem lunch i chcę jeszcze dzisiaj nagrać unboxing mojej nowej torebki Bottega Veneta. Przebrałam się już w wygodny mój domowy zestaw. Siedzę sobie tutaj w garderobie na podłodze i będę się pakować, bo za parę dni czeka mnie taki króciutki wyjazd. I tutaj mam tą sukienkę właśnie, którą Wam pokazywałam w przymierzalni w Marks & Spencer i drugą białą, którą też ze sobą zabiorę. Chyba jej jeszcze nie pokazywałam. Tak ona wygląda. Jest długa i tutaj jest tak bardzo ładnie dopasowana w biuście. Tutaj ma coś takiego jakby gorset, też się bardzo ładnie tutaj dopasowuje w pasie, a tutaj na dole się rozkloszowuje w taką literę A. Także te dwie sukienki na pewno ze sobą zabieram. I tutaj mam jeszcze jeden zakup, czyli torebkę, którą chciałam pokazać. Ze względu na to, że ja teraz tak bardzo sporadycznie vloguję, ponieważ ten czas wakacji jest taki dla mnie bardzo busy. Mamy odwiedziny, są wyjazdy większe i mniejsze i tak jakoś nie mam w ogóle systematyczności w nagrywaniu.
Ale zamierzam na pewno wrócić do systematycznego nagrywania. Wcześniej te vlogi pojawiały się tak co najmniej jeden w tygodniu dodawałam i chciałabym do tego wrócić. No ale na razie jest jak jest. Tutaj mam torebkę, to jest torebka z Bottega Veneta. Też chwilę temu już do mnie przyszła, no ale tak jak mówię, ze względu na to, że moje vlogowanie nie jest teraz jakieś takie systematyczne, to chwilę tutaj leżała i też zamierzam ją zabrać ze sobą na ten wyjazd, więc od razu ją odpakuję. I tak ona wygląda. Jest taka kremowa z czarnymi skórzanymi wstawkami. Bardzo letnia torebka. Nie wyobrażam sobie tej torebki na jesień czy zimę do jakichś ciężkich ubrań, płaszczy i tak dalej, ale na lato na pewno będę ją bardzo często używać do moich letnich stylizacji. No i oczywiście jedzie ze mną na ten wyjazd. Co dodatkowo jest fajne w tej torebce, to taka dopinana kosmetyczka. Ja bardzo lubię takie rzeczy w torebkach, bo to naprawdę przydaje mi się w organizacji, a szczególnie kiedy ja naprawdę muszę wypakować tą torebkę po brzegi. Także tak wygląda moja nowa letnia torebka. A teraz idę gotować obiad, bo już późno się zrobiło i poza tym mam mało czasu, bo jeszcze dzisiaj wychodzę na moje klasy. To też wspominałam już we vlogach. 2 razy w tygodniu chodzę na klasy, stretching, yoga i bardzo, bardzo lubię te klasy, a że dzisiaj jest środa, więc w środę po południu zawsze mam swoją klasę. Dzisiejsze moje śniadanie na słodko, rogalik z kremem pistacjowym, espresso, no i truskawki. Ja w lecie truskawki jem na okrągło. Pijąc poranną kawkę, podjęliśmy spontaniczną decyzję, taką szybką, że jedziemy dzisiaj na wycieczkę w szkockie góry, a konkretnie do miejscowości, która nazywa się Aviemore. To jest takie małe miasteczko, bardzo urokliwe, w takim troszeczkę szwajcarskim stylu. I jedziemy do pewnego miejsca, którego jeszcze nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się to zobaczyć. Ja się szybko ubrałam i o dziwo jestem dzisiaj pierwsza gotowa. Czekam na męża i córkę. Jestem ubrana w taki lniany, jasno-szary garnitur z H&M-u, który pokazywałam już w poprzednich vlogach. Do tego mam moje sneakersy ze Steve'a Maddena. Tutaj za mną stoi moja torebka, którą dzisiaj biorę, taką dużą, bo zapakowałam tam oczywiście płaszcz przeciwdeszczowy na wszelki wypadek. Nauczona już jestem doświadczeniem, że ta pogoda nigdy się nie sprawdza i zawsze w górach coś może się zdarzyć. Resztę wszystko opowiem w trakcie vloga.
Przepiękna trasa tą kolejką. 8 minut się jedzie pod górę. Ja się bałam, że będzie bardzo duże zachmurzenie i mgła, ale przepiękne widoki. Zobaczcie, za mną zaraz więcej ponagrywam. Tutaj ogólnie jest restauracja, gin bar, wszystko jest zrobione w takim troszeczkę alpejskim stylu, bardzo fajnie to wygląda klimatycznie. No i te widoki są przepiękne. Jest dosyć ciepło mimo tego zachmurzenia, bo jest około 20 stopni, więc bardzo jest przyjemnie tutaj na zewnątrz. Jesteśmy około 1000 metrów nad poziomem morza, także dosyć wysoko. Też przestało wiać akurat, także naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie. Siedzimy sobie tutaj w restauracji, zjedliśmy lunch. Z tym widokiem jeszcze lepiej nam smakował, a teraz na deser dostaliśmy prosecco, które też z widokiem smakuje jeszcze lepiej. Jest naprawdę przepięknie, czuję się jak w jakimś takim alpejskim, narciarskim kurorcie, tylko śniegu brakuje, ale mi śniegu do szczęścia nie potrzeba, wystarczy mi ten widok. Bardzo jestem zadowolona z dzisiejszej wycieczki, chociaż naprawdę mieliśmy moment, że chcieliśmy się wracać, ale dobrze, że tego nie zrobiliśmy. Jeszcze wstąpiliśmy po kawkę na drogę i wracamy do domu. Mówiłam, że jedziemy do domu, ale jednak nie jedziemy jeszcze do domu. Jedziemy na obiad, a ja mam już swoje frappuccino, także jestem już zadowolona, bo troszeczkę zrobiłam się zmęczona. Zaraz mi przejdzie. I mimo pogody, która nie do końca nam się udała, to i tak był bardzo udany dzień. Idę sobie jeszcze zrobić maseczkę, pewnie pooglądamy jakiś serial, może z jeden odcinek, bo jesteśmy dosyć zmęczeni i idziemy spać. I ja też zakończę tutaj tego vloga. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa.